Cześć, siemanko, z tej strony Dimarija, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak prawidłowo zainstalować Farminga siedemnaście. Odpa- wkładamy płytę do napędu, odpalamy i pojawia nam się coś takiego. Dajemy zainstaluj grę. Tak. Akceptuję warunki umowy. To jak chcecie, możecie sobie przeczytać. Jak chcecie, jak nie chcecie, to nie. Dajemy dalej. Wybierz, wybierz, czy chcesz skorzystać z, po, z domyślnych, czy z niestandardowych ustawień instalacji. Damy domyślne i dajemy lokalizacja docelowa. Jej nie możemy zmienić, jakby coś. Musimy tutaj mieć miejsce na tej partycji dysku i tutaj zainstalować. Dobra, i instaluje nam się. Sorry, że nagrywam mm, telefonem, ale programem nie chciałem nagrywać, bo to by za długo trwało i tak pewnie to przyspieszę. Za długo by to trwało i spowalniało mi komputer, a to jest niepotrzebne, sami rozumiecie.
Dobra. Właśnie przed chwilą zakończyła się instalacja Farminga siedemnastki. Trwało to u mnie siedem minut, instalowała się coś koło tego. Yy, kliknij przycisk zakończ, aby zakończyć instalację. Dobra. Dałem yy, przycisk zakończ. Instalacja się zakończyła. O, nawet mam ikonę na pulpicie. Tu wam przybliżę. Nie, czekajcie. Trochę tutaj obrócę. No tak wygląda ta ikona. Dobra. Ja e, jeszcze wam uruchomię tą gierkę. Teraz będę musiał klucz produktu wprowadzić. A, to myślałem, że wam uruchomię, ale dobra. E, to już sobie może zobaczycie w następnym odcinku. Następny odcinek będzie prawdopodobnie jutro. Prawdopodobnie tak. A więc dzisiaj dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Pamiętajcie o łapkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu tego filmiku. Do następnego. Cześć!